tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku pewien tekst religijny zinterpretował na nowo starożytną historię z Biblii. Chodzi o tę chwilę, gdy proroka Eliasza od Elizeusza oddziela ognisty rydwan. Ale uwaga, zdaniem autorów nie chodziło o przeszłość, lecz o rok tysiąc dziewięćset siedemnasty. Okazało się, że prorocy byli tu tylko symbolem, alegorią dwóch grup wiernych. Eliasz to malutkie statko, czyli mniejszość, a Elizeusz to wielkie grono, czyli większość. No dobrze, a co z ognistym wozem? Czym on był w tej układance? Otóż symbolem zażartego konfliktu wewnątrz Towarzystwa Strażnica.
Wszystko stało się metaforą. Rydwan to organizacja, konie to doktryny, a woźnicy to liderzy.
Tak, biblijna opowieść wyjaśniła całkiem realny i bardzo bolesny rozłam we wspólnocie.
To pokazuje, jak wiara potrafi nadać historycznym wydarzeniom zupełnie nowy, współczesny sens.